Najnowsze roboty koszące na różne trawniki, przeważnie na małe i średnie. Zobaczcie sobie, to są roboty pracujące ze sztuczną inteligencją, bez przewodów granicznych. Topowe marki, firma Mammotion, tutaj mamy model YUKA do 800 m2, tutaj Sveaverkens Alva do 3000 m2 trawnika. Rewelacyjny robot. Mammotion Luba, też bardzo dobry robot. Następnie też Mammotion robot. Zobaczcie sobie, to są najnowsze roboty koszące bezprzewodowe, które możecie sobie zobaczyć osobiście, dotknąć, pobawić się, zapoznać się z podstawowymi funkcjami, uruchomić w aplikacji na naszym trawniku testowym. Zapraszam serdecznie, wpiszcie sobie w internecie testujrobotakoszacego.pl bez polskich znaków. A jak ktoś ma ochotę, to zapraszam, Piotrków Trybunalski, ulica Topolowa 15. Warto wcześniej zadzwonić i umówić się na spotkanie.